Druga bramka w tym sezonie, musisz być z siebie zadowolony.
Jestem zadowolony z całej drużyny, bo wygraliśmy kolejny mecz na wyjeździe i nie straciliśmy bramki. To jest najważniejsze, a to, że ja strzeliłem bramkę, to jest w tym wszystkim mało ważne.
Yy, Chyba chcieliście udowodnić tym meczem, że porażka z Piastem była wypadkiem przy pracy.
No rzeczywiście, e, taki postawiliśmy sobie cel przed wyjazdem do, do Ząbek już, żebyśmy przywieźli z tych dwóch meczów sześć punktów, przeszli do kolejnej fazy Pucharu Polski, zdobyli kolejne trzy punkty, zrównali się z pierwszym miejscem na dzień dzisiejszy w tabeli. To był, to był nasz cel numer jeden.
Yy, Pod koniec meczu chyba trochę się już wyluzowaliście i jak sam trener Zieliński wspominał na konferencji, no nie może być tak, że przy wyniku trzy zero tracicie kontrolę. Myślisz, że, że właśnie zmęczenie tutaj się, dało się we znaki? Czy co się stało?
No myślę, że trochę rozluźnienie przy tym wyniku trzy do zera. Czasami, czasami tak niestety jest i no rzeczywiście te kilkanaście minut w drugiej połowie już oddaliśmy inicjatywę Koronie, ale to było poniekąd normalne, bo graliśmy skutecznie w piłką w pierwszej połowie i ten kryzys pewnie w drugiej połowie musiał przyjść, ale wyprowadzaliśmy swoje kontry, mieliśmy swoje sytuacje. Szkoda, że ten wynik się skończył tylko trzy zero.
Dziękuję bardzo.